Jak widać, frekwencja dopisuje, więc wnioskujemy, że naszym mieszkańcom, mieszkańcom gminy Stanin podoba się taki sposób spędzania wolnego czasu wieczorów letnich. Dzisiaj zagramy dwa filmy. Jeden będzie to bajka dla dzieci, a drugi to będzie film przygodowy dla młodzieży i osób dorosłych.
A bardzo fajny pomysł. Dzieci zadowolone. Super.
Uważamy, że bardzo fajny, taki nowoczesny i coś innego.
Bardzo mi się podoba. Wata, popcorn i lemoniada jest za darmo.
No pomysł jest bardzo fantastyczny. Dzieciom się na pewno podoba. Bardzo szykowały się na ten dzisiejszy wieczór. Coś innego, pewnie, pewnie, że tak.
Tak, my przyjechaliśmy już po raz kolejny z dziećmi na taką inicjatywę organizowaną przez bibliotekę. Cieszymy się, że w naszej gminie takie akcje się odbywają. Bardzo chętnie razem z dziećmi w nich uczestniczymy. Tak, jednym słowem można powiedzieć, że jest super. Dzieciaki, podoba się?
Tak.
Cieszę się bardzo, że mogę uczestniczyć w takiej inicjatywie. Bank Spółdzielczy zawsze wspiera takie inicjatywy nasze tutaj społeczne. My tutaj działamy na tym terenie, także cieszymy się, że możemy uczestniczyć. Uważam, że fajnie, że tak po prostu integrujemy pokolenia.
No, myślę, że to jest bardzo dobra inicjatywa, bardzo fajny pomysł na kino letnie i będzie cyklicznie prowadzony. Sama frekwencja świadczy o tym, że cieszy się i będzie się cieszyło pewnie bardzo dużym powodzeniem. Widzę same zadowolone buzie, także myślę, że trafiony pomysł.